Pokój dobro, kochani. Dzisiaj mamy 17 stycznia, dzisiaj jest druga niedziela zwykła w ciągu roku, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Czasem, kochani, mówimy o kimś, to jest lekarz z powołania, albo to jest nauczyciel z powołania, albo mówimy, to jest ksiądz z powołania. Chcemy przez to powiedzieć, że ta osoba nie traktuje swoich zajęć jako źródło zarobku jedynie, ale jako możliwość realizowania siebie, jako możliwość pomnażania talentów, które otrzyma od Pana Boga, albo też służenia innym ludziom. Czasem mówimy, że to jest osoba, właściwa osoba na właściwym miejscu, o właściwej porze. To jest właśnie osoba z powołania. Dzisiejsze pierwsze czytanie mówi o powołaniu Samuela, który jeszcze nie znał głosu Pana, który często mylił, nie wiedział, czy to Helli go woła, czy jeszcze ktoś inny. Słyszał głos, ale nie wiedział, skąd on pochodzi. Pan Bóg przemawia w ciszy i właśnie do Samuela przemawiał w ciszy. Od tego momentu, kiedy Samuel usłyszał już głos Pana, potrafił później rozróżniać, co mówi Pan, a co jego widzimisię, a co mówi drugi człowiek. Bardzo ważną rzeczą w powołaniu Samuela było to, że Pan Bóg wzywał go po imieniu. Pan Bóg zazwyczaj wzywa człowieka po imieniu. Nie traktuje człowieka w sposób taki szablonowy, ale każdego człowieka w sposób indywidualny. Zaintrygowało mnie, kochani, jedno zdanie z dzisiejszego drugiego czytania, z pierwszego listu do Koryntian, 6 rozdziału. Mianowicie są takie słowa. Ten zaś, kto się łączy z Panem, jest z Nim jednym duchem. Wyobrażacie sobie być jednym duchem z Panem Bogiem. To zupełnie tak, jak święty Maksymilian Kolbe podawał wzór matematyczny na świętość. Małe w, czyli twoja wola, równa się duże W, czyli wola Pana Boga. Jeśli tak jest, to wtedy jesteś człowiekiem świętym. Czasem, kochani, gdy idziemy jakąś nieznaną trasą i widzimy, że ktoś zostawiał ślady, na przykład na śniegu, co teraz jest na czasie, to widzimy, że ktoś stawiał swoje buty w jakieś określone miejsca, zostawił ślady. My możemy również pójść tymi śladami, czyli wkładać swoje buty w miejsce, gdzie są ślady osoby, która nas poprzedzała. Myślę, że to samo dzieje się z Panem Jezusem. Pan Jezus szedł przez świat, stawiał ślady i chce, abyśmy my również Go naśladowali, czyli szli Jego śladami, czyli kochali tak jak On, modlili się tak jak On i wszystko robili właściwie tak jak Pan Jezus. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, którą całkiem niedawno rozważaliśmy w liturgii Słowa, mowa jest o powołaniu Andrzeja i powołaniu Szymona Piotra.
Tutaj również Pan Jezus wzywa ich po imieniu. Powiem więcej, Szymonowi zmienia imię na Kefas, czyli skała. Oczywiście Piotr był tak słaby, że nie był taką skałą. Wiemy z doświadczenia, czytając Ewangelię, że Piotr był słabym człowiekiem, często dawał obok. Jezus coś proponował, a Piotr zupełnie o czymś innym mówił. Mamy na to dowody w Ewangeliach. Natomiast Kefas, Piotr jest silny. Dlaczego? Dlatego, że jest silny nie swoją siłą, ale siłą Pana Jezusa. I myślę, że powołani ludzie to też ludzie, którzy są silni nie swoją siłą, ale siłą Pana Jezusa. Dlatego, że Pan Bóg nie powołuje zdolnych, ale uzdalnia powołanych. Czyli jeżeli daje jakieś zadanie, to również daje łaski do tego, aby temu zadaniu sprostać. Jeśli daje krzyż, to również daje siłę do tego, abyśmy z tym krzyżem mogli sobie poradzić nie własną siłą, ale mocą Pana Jezusa. I ci, którzy są powołani przez Pana Boga, to są ludzie, którzy zdają sobie sprawę z tego, że sami są słabi. Jeżeli są silni, to tylko mocą Pana Boga. Być może Pan Bóg powołuje ciebie do jakiejś misji, ale nie ma w tobie takiej ciszy, jaką miał Samuel, kiedy usłyszał głos Pana w nocy. Być może zastanawiasz się, czy dam radę. Jeśli pójdziesz z Panem Jezusem, to dasz radę. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.